Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem PoterN, a to jest kolejny odcinek z Wojowniczych Żółwie Ninja. Ostatnio z- zakończyliśmy ten chyba tam zimowy bodajże, <clears throat> czy coś takiego. Przejdziemy tutaj teraz. Mm. Chwila, jak to się sterowało. Trzeba ogarnąć tak. <clears throat> Aha, tu się bronimy. Tutaj mamy strzałki. Tu jest lawa chyba, ale to nie wiem. <coughs> O kurde, przeziębiłem się. Już kijowo się teraz nagrywa wszystko. Dobra, wskakujemy. Jedziemy wyżej. Kurde. Fuck. A już wiem, co we mnie strzelało wcześniej. Nie dość, że ten, to jeszcze ten, no, bycie szlak. I... No. Utop się w lawie. Jeszcze go nie zabiłem? Jeszcze nie? <coughs> Widzę, twardo się chłopaczyna trzymała. Hmm. Zabiła cwelucha. Może potraktuję was z gwiazdek. Takie dipsy od was. Piść mi wy kurwy. Głupie slamsy. Tego trzeba pierwszego rozwalić. Czemu mi się te drzwi otworzyły? Skoro ja tam jeszcze... Ja jeszcze nawet ich nie zabiłem. Ale ten jest twardy skurczybyk, no. <clears throat> Nie ma tu skrzynek żadnych? Nie, nie ma. Nie widzę przynajmniej. Czyżby misję zakończyliśmy? Tak. Okej, nieźle. Kolejna misja zakończona.
No, dwie minuty opanowaliśmy. No, nice. M V P Leonardo. <coughs> Sejwuję nam grę. I przechodzimy do następnej. Weźmiemy tą. Okej. Widzę już od początku nam tych twardzieli daje. O, prawie spadłem. Aha, to jest chyba tylko... E, chodzi o to, że mam tylko to przetrwać. Tak, to chodzi o to. Czyli ja po prostu mogę sobie... Ja mogę sobie tutaj biegać gdzie chcę. O, właśnie, na przykład tam na dół spaść. <coughs> I kurde, mogę sobie biegać. Ło. Tu widzę, o, tam jest jakieś przejście. Dobra, idziemy tu. O, diamencik. Czekam, może go wrzucę do lawy. O, właśnie. O, ale szczęście. <coughs> Nie, nie, nie. Nie wierzę, że ten pajac mnie wrzucił. A dzięki komu? Dzięki tym frajerom u góry. Dobra. Tutaj pójdziemy szybko. Widzę tu kolejny śmietnik. Dobra, spadł. To rozwalimy. Skrzyneczka jakaś. To tak jakby przeskoczyć to. Shit, shit. Ej. Ja tak w sumie mogę tutaj stać. Nie umiem tak zrobić, że dwo... Chwila, albo nie, no nie będę tak stał przecież jak zjeb. Ale to jest kurwa gnój, nie?
Możesz baknąć, szmato głupia. Za dużo ich, za dużo. <coughs> Nie spadł. Albo spadł jednak. A, on tam po prostu sobie jest. O kurde. No strzelaj. <laughs> No nie wierzę. Filet? Co? To o co w tym chodzi? Czekaj, czekaj. Nie chodzi o to przetrwanie. Aha, ja się mam tam dostać chyba. To nie owijamy bawełnę. Od razu tam musimy przejść. Ej, tu gdzieś było to przejście wcześniej. O, tu. Dobra, tam mi sparali- sparaliżowałeś mnie. Nie ma źle. No fuck. Aha, fajnie. Widzę zajebiście w, w chuj. Fuck. Tego tam już na oją wywożą. Więc dobrze. Dobra, thanks. A co z tym mam zrobić? Powiedzmy, że ja ich muszę wszystkich rozwalić. I dopiero wtedy tam przejdę, nie? O, teraz, dobra. <coughs> Clear it? Nie. Albo? <coughs> Czyżby, czyżby? No tak, tam nic nie ma. I dalej. O, jakiś boss.
No to ci szmata. Co on ma, kurwa? Kradzież H P czy jaki gnój? Tak, ja może go jakoś tak rozwalę. Ciągle mu tak będę robił, to go szybko zabiję, myślę. Chwila. O, diamencik. Na niego to nie działa, widzę. Oh shit, motherfucker. Dobra, nie można się z nim bawić, widzę. Dobra, kurde. <coughs> Nie możemy teraz zginąć. Fuck, no on się healuje, ten śmietnik. No nie wierzę. O, teraz mu wysrałem ładne combo. Tak się rozwalę. No jeszcze dwa hity jakieś. No, jakby się nie wyhealował, to dwa. <coughs> Jest. Fucking. Fucking awesome. Jum, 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 jum. Łoku levele, co to jest? Perfect Crystal jakiś. No nic, dziękuję. To nic, dziękuję wam wszystkim za obejrzenie tego odcinku. Jeśli ci się spodobało, zostaw łapkę w górę i subskrybuj mój kanał. Mm, odcinek był krótki, ponieważ dwie rundki myślę, że wystarczą, bo ja też nie jestem w stanie, bo mam katar i się źle czuję, więc nie dam w stanie więcej nagrać rady. No to nic, to żegnam się z wami, do zobaczenia w następnym odcinku, na razie, cześć.